Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Stara, wszystkim dobrze znana piosenka. A jednak uczy tego pięknego przesłania, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia. Uczy ufności i wiary w moc i obecność Pana Jezusa. Niestety uczniom zabrakło tej ufności. Nic cię to nie obchodzi, że giniemy? Oskarżają śpiącego Pana. A wystarczyło zaufać, wystarczyło Mu uwierzyć. Jezus jest ze mną w łodzi mojego życia. Z Nim nie straszny mi nawet najgorszy sztorm. Wszystko zależy ode mnie. Czy w Niego uwierzę?